Dlaczego Bóg ze Starego Testamentu tak bardzo różni się od Boga z Nowego Testamentu? Ponieważ Bóg Starego Testamentu to jest tak naprawdę szatan. Jezus mówił o nim: wy macie diabła za ojca i pożądania swego ojca chcecie wypełniać. Bóg z Nowego Testamentu to tak naprawdę Stwórca, który posłał Jezusa. Ten Stwórca jest czystą światłością. Stwórca składa się z czystej miłości. To dlatego tak bardzo Stwórca różni się od szatana, bo siłą rzeczy światłość różni się od mroku, z którego składa się szatan. To dlatego księża ubierają się w czerń z odrobiną bieli, ponieważ to symbolizuje energię, z jakiej składa się i Bóg, sam szatan. dziewięćdziesiąt osiem procent mroku i dwa procent światła. Stwórca w stu procentach składa się ze światła. Taka jest różnica pomiędzy Bogiem Starego Testamentu, którego przyjęli katolicy, a Bogiem z Nowego Testamentu, który wysłał Jezusa, by zbawić ten świat.